Cześć! W dzisiejszym odcinku też pobawimy się gipsem. Zrobimy sobie ozdoby z formy, z gotowej formy. Ja kupiłam sobie taką silikonową formę. Tutaj jest 6 kształtów, one się powtarzają. Te kształty wyleję sobie gipsem i posłużą za ozdobę na choinkę. Gips możemy malować przeróżnymi farbkami, właściwie czym chcemy tylko. Przyjmie wszystko. Więc możemy albo zostawić takie naturalne ozdoby, albo możemy je sobie pokolorować. To może być też fajna zabawa z dziećmi. Potrzebne nam też będą wykałaczki, żeby sobie zrobić od razu dziurki w gipsie. Ja je na pewno na pół poprzerywam. Będzie trzeba je od razu wsadzić do gipsu, zanim zastygnie, żeby było jak powiesić te foremki na choince. Dobrze, musimy teraz sobie przygotować gips, czyli bierzemy jakieś naczynko. Bierzemy gips, ja używam gipsu budowlanego, który dostępny jest w wszystkich sieciówkach budowlanych. Gips budowlany ma to do siebie, że on bardzo szybko zastyga. Opakowanie jest też bardzo fajne, bo jest 2-kilogramowe, więc nie jest za duże. Robimy sobie taką dość rzadką masę. Rozrabiamy gips, czyli dodajemy trochę wody. Musi być rzadka masa. Jak na naleśniki. I teraz nalewamy sobie do foremek. Musimy robić to dość szybko, bo to nam szybko zastygnie. Teraz wkładamy wykałaczki, żeby nam się zrobiły dziurki. Ja mam na pewno za mało wykałaczek, ale to zaraz polecę po dodatkowe. Tak. Widzicie, to już jest takie na tyle zastygnięte, że te wykałaczki trzymają się na baczność. Stoją.
Tak. No, kilka mi brakło. Nie ma to jak dobrze policzyć. Teraz zostawiamy to do wystygnięcia, zastygnięcia. Widzimy się za chwilę, jak już będą gotowe do wyjęcia. Natomiast ja to zostawię tak naprawdę gdzieś tak na 2 dni. Także zapraszam do oglądania dalszej części. Na razie do zobaczenia. Nasze figurki z gipsu są już wyschnięte, są już bardzo twarde i zmieniły kolor, czyli są już suche. Wyciągamy sobie teraz po kolei każdą figurkę. Tutaj mamy bałwanka pierwszego. Następna będzie choinka. Figurki bardzo fajnie odchodzą. Nie ma żadnego problemu, żeby je wyjąć. Wykałaczki wyciągamy. Tutaj problem troszeczkę z wykałaczką, ale dajemy radę. Od razu robimy dziurkę na wylot, żeby było za co powiesić figurkę. I następna figurka. Mamy teraz takie figurki. Przy jednej figurce popsuł mi się tutaj końcówka mi się zepsuła, odleciała mi przy wyciąganiu wykałaczki, dlatego że była za wysoko włożona wykałaczka. Za mała przerwa była między wykałaczką a tutaj gipsem górą. No nic, mamy teraz takie figurki. Teraz musimy sobie je doprowadzić do porządku, ponieważ z drugiej strony wyglądają dość niefajnie. Dlatego nożem możemy sobie je troszeczkę tutaj oskrobać. Natomiast dokładniej możemy sobie zwykłym pilniczkiem papierowym nadać tutaj kształt i wyrównać z tyłu krawędzie. Albo oczywiście papierem ściernym, ale częściej chyba pilniczek papierowy jest w domu niż papier ścierny. Dlatego lepiej pilniczkiem. Teraz musimy sobie poprawić dziurkę delikatnie, zrobić ją na wylot. O, udało się. I gwiazdka ma dziurkę zrobioną.
Takie figurki mamy zrobione. Wystarczy nawlec je na przykład sznurek naturalny i to będzie już ozdoba na choinkę.
Czemu?
Młodzi pomocnicy mogą pomalować te figurki farbkami, albo możemy je zostawić takie naturalne do powieszenia.
Nie.
Nie, nie będziecie malować?
Tak.
Tak?
Ja tak.
Dobrze.
Ja też tak.
Więc nasze będą pomalowane. Zapraszam do oglądania pozostałych odcinków, do oglądania stroika na drzwi i nie tylko świątecznego.
Tak. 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 Tak.
Tak, i zapraszam do komentowania i polubienia. Do zobaczenia.